Górnik Zabrze jest liderem tabeli. Zabrzanie grają piłkę skuteczną, efektowną, jednocześnie pokazując, że można budować zespół, być może nawet na miarę Mistrzostwa Polski, za stosunkowo małą kasę. Troszkę na temat zespołu trenera Michala Gasparika, troszkę na temat przyszłości, ale także o tej twitterowej przepychance z Arką Gdynia, która no też z pewnością podzieliła piłkarską Polskę, no i sprawiła, że jednak szpileczki, że jednak twitterowe uwagi po pierwsze nadają naszej lidze kolorytu, ale też być może pcha nas do takiej refleksji, jak przekraczać granice i jak granic nie przekraczać. A więc troszkę na temat Górnika, a więc ekipie, której poświęca się zbyt mało uwagi. Muszę też powiedzieć na starcie, że sam trochę dokładam do tego cegiełkę, regularnie nagrywając materiał dotyczący Legii Warszawa. Natomiast fakt są takie, że Górnik Zabrze, nie wiem z jakiego powodu, troszkę też jest ofiarą w różnych sytuacji zewnętrznych. To znaczy, wygrywając bardzo ważne mecze z przytoczoną wcześniej Legią Warszawa, to o Legii mówiło się i pisało najwięcej, a więc dyskutowano na przykład po tej porażce w Zabrzu o tych wielu dziwnych, nierozsądnych, nieuzasadnionych zmianach w składzie w zespole trenera Iordanescu. Natomiast po spotkaniu z Jagiellonią Białystok wygranym przez Górnika Zabrze, bohaterem nagłówku był sędzia Frankowski, a więc zawsze gdzieś Górnik spada w cień, zawsze to Górnik jest, powiedziałbym, bohaterem drugoplanowym w swojej takiej własnej historii, a to jest absolutnie, totalnie niesprawiedliwe, ponieważ wydaje mi się, że Zabrzanie zasługują na cień uwagi i zasługują też na to, by mówić o nich bardzo głośno. Dziś o tym sobie, moi drodzy, pogadamy, jednocześnie też pomówimy o tym meczu, który niebawem, a więc spotkanie z Arką Gdynia w ramach Pucharu Polski, potem z kolei ligowa konfrontacja z tymże rywalem, no i w tle ta sytuacja, która wydarzyła się na Twitterze, a więc szpileczki z jednej i z drugiej strony. Ja nazywam się Piotr Rzepecki, to jest kanał 365 dni o piłce, natomiast na samym początku tej naszej zabrzańskiej dyskusji prośba oczywiście do Was o zostawienie łapki w górze pod filmem, subskrypcji kanału, a teraz startujemy, koncentrując się na tym nieprawdopodobnym liderze tabeli, ponieważ Górnik Zabrze to nie była tak oczywista oczywistość, że ta ekipa po tych 13 kolejkach będzie na szczycie, mając też w głowie naprawdę kilka trudnych meczów, ponieważ Zabrzanie nie dość, że wygrali w tych arcyistotnych konfrontacjach u siebie z Jagiellonią Białystok, wcześniej z Legią Warszawa, to byli w stanie pokonać chociażby Widzew Łódź, wygrali też na wyjeździe z Pogonią Szczecin, no i mają też na koncie bardzo cenne, ważne remisy, jak chociażby z Koroną Kielce czy z Cracovią, co pokazuje mental tego zespołu i mówiąc wprost, że ekipa trenera Gasparika nie pęka na robocie, konfrontując się z mocniejszymi zespołami w naszej lidze i w zasadzie zawsze poza tą porażką z Lechem Poznań przy Bułgarskiej wychodzi z tych rywalizacji zwycięska, więc być może na naszych oczach tworzy się zespół na miarę Mistrzostwa Polski i ekipa, która osiągnie właśnie ten nieprawdopodobny sukces w postaci zwycięstwa w Ekstraklasie w tym sezonie. Natomiast zobaczymy, jak będzie, ponieważ ciężko wskazać nowego mistrza Polski zaledwie po 1/3 sezonu. Natomiast, żeby sobie też narysować pewne tło i pewny obraz tego, o czym mówimy, warto zacząć od tej twitterowej przepychanki na linii Arka Gdynia Górnik Zabrze, a więc zaczęło się to wszystko, powiedziałbym, niewinnie, stosunkowo dosyć tak zwyczajnie, z Przez to zdjęcie, które opublikowała Arka Gdynia, prowokując niejako zespół z Zabrza. Chodzi oczywiście o tę fotografię dosyć taką, powiedziałbym, jednoznaczną, no i ten opis też do tej fotografii, a więc cytuję: hej Podolski, myślisz, że wytrzymają? I chodzi tutaj oczywiście o ochraniacze na zęby, nawiązujące wprost do tych obrazków z meczu Górnik Zabrze, Jagiellonia Białystok. Konkretnie chodzi o to starcie na linii Lukas Podolski, młody Oskar Pietuszewski. Tego niestety wam pokazać nie mogę, natomiast widzicie screena w tym momencie z tej sytuacji. Jeżeli chodzi o taki pełny obraz i skrót tego wydarzenia, to odsyłam was do linku w opisie. Natomiast generalnie chodzi też o to, i to jest w ogóle szerszy problem, myślę, że nie jestem pierwszym, który o tym mówi, pewnie też nie ostatnim, a więc Lukas Podolski i pewien taki abonament, przyzwolenie na wiele różne sytuacje, ponieważ nie jest to nowością i też generalnie nie jest to normalne, żeby Poldi miał pewien abonament, przyzwolenie na faule czy jakieś sytuacje, które nie są generalnie dozwolone. Natomiast bardzo często sędziowie, nawet ci poważni, z mocnymi nazwiskami w Polsce, przymykają i przymykali oko na tego typu sytuacje. Co za tym idzie też z pewnością to jest fakt martwiący i jakby z uwagi na to Arka Gdynia chciała to wykorzystać, publikując zabawny tweet, wpijając szpileczkę w najbliższego rywala pucharowego. Z kolei Górnik Zabrze w osobie członka zarządu, a więc Michała Siary, nie zareagował najlepiej, jakby dosyć mocno biorąc to wszystko do siebie, odpisując w ten sposób, to jest dokładny tweet od Michała Siary. Doceniam inteligentne szpilki. Tanio nie jest. Staramy się nie odpowiadać na takie poniżej pewnego poziomu, ale zgodziliśmy się udostępnić Wam nasze obiekty treningowe w sobotę, 1 listopada. Przykro mi, to jest już nieaktualne. Oczywiście z jednej strony rozumiem gniew, frustrację i duże emocje, no bo z pewnością ciężko to wszystko gdzieś odebrać w sposób taki, powiedziałbym, neutralny. Z drugiej strony jednak łatwo to komentować z zewnątrz, kiedy tych emocji nie ma i kiedy spojrzymy sobie na całą tę sprawę totalnie obiektywnie. Z jednej strony wydaje mi się, że troszkę Michał Siara przesadza, a z drugiej strony myślę też, że Arka Gdynia mogła, nawet powinna oczekiwać pewnej reakcji, a więc tego, że Górnik Zabrze mimo swojej uprzejmości początkowo zrezygnował z przyjęcia klubu z Gdyni w postaci udostępnienia obiektu treningowego. Natomiast na samym końcu, i to jest tym wszystkim najciekawsze i najtakie lepsze, że wygrywał w tym wszystkim Piast Gliwice, który udostępnił Arkowcom swoje obiekty, no i też wychodzi z tego jako taki klub z, powiedziałbym, dobrym dystansem i też marketingowo naprawdę dobrze się to spięło, jeżeli chodzi właśnie o ekipę Piasta. Koncentrując się stricte już na tematach sportowych, warto spojrzeć na aktualną tabelę Górnika i też porównać sobie sytuację z tamtych sezonów, a więc zadać sobie takie pytanie, co oznacza aktualna lokata pierwsza po tej 13. kolejce i jak to wyglądało w poprzednich latach, na przykład od sezonu 2021-2022, a więc od tej ery, nazwijmy to, Lukasa Podolskiego. Jak w tej chwili widzicie, no tak naprawdę ta lokata po 13. kolejce niewiele znaczy, bo bywały sezony, kiedy Górnik dołował na początku rozgrywek, potem jednak wypadał znakomicie, znaczy znakomicie w cudzysłowie, na przykład potrafił osiągnąć szóstą lokatę, w rozgrywkach 22-23, a także sezon później. Natomiast jeżeli chodzi o fakty konkretne, zaczynając od tego sezonu 21-22, czyli tym pierwszym sezonie Lukasa Podolskiego, po 13 kolejce Zabrzanie mieli 18 punktów, zajmowali 8. lokatę, natomiast finiszowali również na pozycji 8, a więc pozycji, która obecnie oczywiście byłaby wielkim rozczarowaniem, biorąc pod uwagę te rozbudzone apetyty na początku sezonu. Sezon później, 22-23, wówczas za wyniki Zabrzan, przynajmniej w części rozgrywek, odpowiadał trener Bartosz Gual. I wtedy Zabrzanie w 13 kolejce byli na miejscu 14, osiągając skromny dorobek ledwie 13 oczek. Do tego też finiszowali na lokacie 6, bo to była naprawdę kapitalna seria pod koniec rozgrywek już za kadencji Jana Urbana. Natomiast jeżeli chodzi o sezony kolejne, gdzie tak naprawdę Górnik, wydaje mi się, że najbliżej był tych europejskich pucharów, to był sezon 23-24, kiedy po 13 kolejce tych punktów było 16, miejsce 11. Natomiast na samym końcu sezonu udało się przekroczyć barierę 50 punktów, dokładnie to były 53 oczka i szósta lokata na koniec sezonu. No i patrzymy też na ten sezon najgorszy na przestrzeni ostatnich lat, czyli rozgrywki poprzednie, a więc 2-4, 2-5, kiedy oczywiście Jan Urban zaczynał sezon, ale kończył już inny szkoleniowiec. Wówczas po 13 kolejkach tych punktów było 18, lokata 9 i na koniec sezonu było to miejsce 9 i punktów 47, tyle samo punktów co w sezonie 2-1-2-2. Także teraz będziemy patrzeć, co tak rewelacyjny bilans na początku sezonu będzie oznaczał w kontekście kolejnych miesięcy, a więc patrzymy na te najbliższe tygodnie rundy jesiennej, no i potem już całą rundę rewanżową, a więc patrzymy też nie tylko na mecze Ekstraklasy, ale też koncentrujemy się na rozgrywkach Pucharu Polski, gdzie tą kolejną przeszkodą z perspektywy Zabrzan będzie rywalizacja z Arką Gdynia. Nie jest też wielką tajemnicą, że Górnik Zabrze będzie mocno celował w rozgrywki Pucharu Polski, a zresztą miałem okazję to słyszeć już na początku sezonu, rozmawiając przed rozgrywkami z Łukaszem Milikiem, a więc dyrektorem sportowym Górnika, gdzie padło dosyć wyraźnie takie hasło i termin, że Puchar Polski to też będą rozgrywki, na których chcemy się skupić i nie będzie zbyt dużej rotacji składem, ponieważ w ostatnich latach bywało tak, że faktycznie Zabrzanie mocno to odpuszczali, jakby gdzieś koncentrując się w pełni na lidze, a trzeba pamiętać, że zawsze Puchar Polski to jest po pierwsze kapitalna historia dla kibiców, walka o trofeum i rywalizacja w finałowym meczu na Narodowym. Po drugie też bardzo krótka droga do Europy, więc szansa na ekspozycję wielu zawodników, zarobienie kilku milionów, no i też gdzieś pisanie nowej historii Górnika Zabrze, na której nieprawdopodobnie zależy ludziom zarządzającym Górnikiem. Patrząc też z perspektywy budowy zespołu i też pracy Michała Gasparika, warto dotknąć tematu transferów, ponieważ bardzo łatwo, teoretycznie przynajmniej, zbudować zespół, mając określony budżet, a więc mamy załóżmy o 5, 8, 10 milionów euro i przeprowadzamy transfer przed sezonem, wiedzą coś o tym chociażby w Częstochowie, w Łodzi, w Warszawie czy w Poznaniu. Natomiast Górnik działa zdecydowanie inaczej, ponieważ łącznie, jeżeli chodzi o transfery przychodzące przed tym sezonem, Górnik wydał mniej niż milion euro. To jest dokładnie 900 tysięcy euro, bazując oczywiście na kwotach z strony Transfermarkt. Jeżeli chodzi o konkrety, no to w zasadzie trzech zawodników kosztowało Górnika najwięcej i najlepsze w tym jest to, że to są zawodnicy rezerwowi, więc to nie jest jakiś trzon zespołu, na którym oparty jest Górnik, tylko gracze w zasadzie marginalni, na których rzadko spogląda Michal Gasparik. Żeby trzymać się konkretów, warto pomówić szczegółowo i detalicznie o tych zawodnikach, a więc przede wszystkim to jest sprowadzony tego lata Jong Jun Goh, który kosztował Górnik Zabrze w cudzysłowie zawrotną kwotę 360 tysięcy euro i to był najdroższy transfer. Jeżeli chodzi o Górnik, natomiast liczby pomocnika są dramatyczne, bo nie dość, że nic nie daje z przodu. Oczywiście na początku dwie asysty, ale potem gdzieś zgasł, ale łącznie jeżeli chodzi o liczby, to jest ledwie 166 minut na poziomie ekstraklasy, więc mówimy o zawodniku zakopanym, mówimy o głębokim rezerwowym, który nie stanowi obecnie żadnej gdzieś takiej konkretniejszej roli, jeżeli chodzi o obecny Górnik Zabrze. Do tego też pozyskany tego lata Roberto Massimo, wobec którego też był szereg zapytań. Natomiast fakt są takie, że on został konkretnie i solidnie zweryfikowany, gdyż ten piłkarz nie zagrał ani minuty od 15 września. No i na koniec tej naszej listy i tych naszych spekulacji to jest Max Pingot, który kosztował Górnik Zabrze 200 tysięcy euro, który też jest obecnie zawodnikiem rezerwowym, a więc bez realnych szans na granie, no chyba że ktoś z podstawowych stoperów złapie kontuzję. I to też jest fajne i ciekawe, że Michal Gasparik tak naprawdę zbudował zespół zawodników, którzy już tam byli, plus wrzucamy gdzieś w tę paczkę nazwisk Jarosława Kubickiego, więc zawodnika, którego można dokoptować do każdego innego zespołu w Ekstraklasie. No i w zasadzie to będzie hulało i ten środek pola wskoczy na jeszcze wyższy level. Natomiast jeżeli chodzi o graczy, których miał do dyspozycji wcześniej, na przykład Jan Urban, a z nich albo nie korzystał, albo z nich nie potrafił korzystać, to wydaje mi się, że Michal Gasparik to jest taką, powiedziałbym, najwyższą gdzieś rzeczą i wartą docenienia u tego szkoleniowca jest fakt, że on potrafi wyciskać z nich maksa, bo to jest na przykład Sondre Lisek, pozyskany, przypomnijmy, tylko w miejsce Damiana Rasaka, który trafiał zimą z Górnika Zabrze do Ligi Węgierskiej. Do tego też jest na przykład Usman Sow, czyli kolejny bohater zimowego okienka transferowego w tamtym sezonie, czy też na przykład postać absolutnie kluczowa w układance, a więc to jest Patryk Hellebrand. Aktualnie, moim zdaniem, chyba nie tylko moim, absolutnie najlepsza ósemka w Ekstraklasie, bo ten chłopak ma wszystko, ma bramkę, ma asystę, kapitalną też wizję gry, czutkę do gry kombinacyjnej, no i wydaje się w zasadzie pewne, że po sezonie opuści Górnik Zabrze, no chyba że Zabrzanie będą go w stanie zatrzymać, natomiast ten jego rozwój jest nieprawdopodobny i wydaje mi się, że pracuje swoimi występami na transfer do mocniejszej ligi, także też pytanie, co z nim będzie, czy Górnik będzie go w stanie sprzedać, zatrzymać, jaka też będzie jego, powiedziałbym, przyszłość, jeżeli chodzi o najbliższe miesiące w zespole z Zabrza. W ogóle też Górnik Zabrze to jest taki zespół, który ciężko nie lubić. Wydaje mi się, że to jest gdzieś podobna aura i podobna kategoria, co w przypadku Jagiellonii Białystok, a więc zespół bez jakichś afer, bez jakichś historii za uszami i zespół, który generalnie gra fajną, efektowną, ładną piłkę. No wiadomo też, że Górnik walczy, żeby gdzieś w pełni, tak się powiedziałbym, odizolować i odłączyć od miasta i te tematy właścicielskie dotyczące przejęcia tego klubu przez Poldiego są, powiedziałbym, w toku i pewnie to też wzniesie Górnik na inny poziom, natomiast już nie dyskutujemy o sporcie, a o gabinetach. Wydaje mi się też, patrząc tak całościowo na zespół z Zabrza, że ciężko nie docenić to, jak wygląda ta ekipa. Jednocześnie też zobaczymy, dokąd oczywiście Górnik będzie szedł, czy powalczy o Mistrzostwo Polski, europejskie puchary, jak też będzie sobie radził w Pucharze Polski, bo niewątpliwie obok tych rywalizacji w lidze to też jest gdzieś historia, która wpływa na wyobraźnię włodarzy Górnika. Aktualny terminarz, jeżeli chodzi o rozgrywki Ekstraklasy, a także Pucharu Polski z perspektywy Górnika Zabrze wygląda następująco, a więc najpierw to jest ten dwumecz w cudzysłowie z Arką Gdynia, czyli mecz w Pucharze Polski na wyjeździe, potem mecz domowy w lidze. Następnie zespół trenera Michała Gasparyka konfrontuje się z następującymi rywalami, bo to jest starcie z Zagłębiem Lubin na wyjeździe, mecz z Wisłą Płock u siebie, potem z kolei Radomiak i rywalizacja w delegacji. Napuentuje sobie to wszystko Górnik meczem z Lechią Gdańsk. Do tego też na pewno warto dodać, że będzie to być może mecz w Pucharze Polski, jeżeli oczywiście Zabrzanie awansują dalej, jeżeli pokonają Arkowców. Natomiast też zobaczymy, jak to będzie wyglądało, czy na przykład będą liczne zmiany w zespole Górnika na tej rywalizacji w Pucharze. Dajcie, moi drodzy, znać, co myślicie o Górniku Zabrze, czy waszym zdaniem ta ekipa ma realne szanse na puchary, a być może nawet na mistrzostwo i gdzie też jesteście, jeżeli chodzi o ten konflikt na linii Arka Gdynia, Górnik Zabrze. Czy waszym zdaniem jedna ze stron przesadziła, czy ta reakcja Górnika była spodziewana, naturalna, czy jednak no być może ktoś powie, że to podejście Michała Siary było dziecinne, niepotrzebne i trzeba było przymknąć oko na pewne historie. Piszcie koniecznie, moi drodzy, jak typujecie Górnik Zabrze, który to będzie miejsce na koniec. Jednocześnie też dajcie znać, jak patrzycie na te rywalizacje pucharowe, czy na przykład będziemy świadkami sensacji już w ten czwartek i czy Arka Gdynia wyeliminuje Zabrzan, sprawiając dużą niespodziankę. Ja nazywam się Piotr Rzepecki, to jest kanał 365 dni o piłce. Wielkie dzięki za oglądanie tego formatu do końca. Oczywiście zachęcam do formatów pozostałych. Pozdrawiam, do zobaczenia.